Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 9 czerwiec 2021 rok i chcemy poddać mateczkę do rodzinki. Mamy tu już uszykowaną w sumie osieroconą tą rodzinkę. Mateczka unasienniona, wyjąłem z ulika samą pszczołę matkę, ale usunąłem lekko, nie wiem, czy to widać, widać chyba. Całe pszczoły wchodzą, wychodzą do niej. Mogłem wcześniej ten film pokazać, zacząć. Cały czas mamy mało czasu i tak z tymi filmami stanęliśmy trochę. I na chwilę wkładamy tą mateczkę, żeby pszczoły się jak gdyby zapoznały z tą mateczką. Wyjmujemy, patrzymy, widzimy, że pszczoły ulowe, bo tu wchodzą, usunąłem tą matkę, akceptują jak gdyby, nie atakują jej. Młodą mateczkę poddajemy. A jeszcze chwilę niech sobie tu sobie pobędą. Może odpowiem, ktoś się, bo pytania były odnośnie tego ulika weselnego w domu. No, ulik weselny swoją rolę spełnił i dalej go już w domu nie mamy. No. Wyszedł na pasiekę, później go połączyliśmy z jakąś tam rodzinką. Nie ma potrzeby, żeby ulik weselny ze starą matką, teraz uliki mają my, ale z młodymi matkami. Zasiedlają młode mateczki. Tu jest unasieniona mateczka w tej chwili. To jest klateczka po bakłasie, akurat miałem taką przy sobie. Ale to jest krajenka. Krajenka, linia niska. Bardzo fajna pszczołka. Naprawdę fajna. Widać, że ją akceptują. Można zaobserwować sobie, popatrzeć, włożyć na chwilę. Ja to usunąłem, bo tylko samą matkę włożyłem.
O, widać, pszczoła teraz wychodzi. Usunąłem te krata, żeby matka nie mogła wchodzić, a żeby pszczoły mogły wchodzić, wychodzić. Tak z parę minut, nawet 10 minut tak sobie mogą. Wtedy można zaobserwować co jakiś czas można sobie włożyć do ula i jak się zachowują. Jeżeli nie akceptują, to będą ją atakowały. Próbowały okłebiać. W takiej klateczce możemy zareagować, coś tam zrobić. Są różne metody. U nas staramy się metod najprostszych używać, najszybszych jak gdyby. Jeżeli widzę, że akceptują mateczkę, jeszcze chwilę, bo niech sobie pobędą, zobaczymy, jeszcze raz wyjmę. Jeżeli akceptują, to ją wypuszczę, nie wchodzi do ula. Nie ma wtedy przerw w czerwiu. A jak duże przerwy w czerwiu, staramy się, żeby osierocić, żeby zasklepiony był czerw, to wtedy jest przerwa w czerwieniu. No i co tu się dzieje? No widzimy, że pszczółka bardzo widać tolerują, karmią ją, już zaczynają ją pielęgnować. No, tolerują. To a teraz weźmiemy ją. O. Otworzymy bardziej. O, widać to? Otwieramy bardziej, no, żeby nie wyszła na zewnątrz tu. Tak jedną ręką. Nie chciało już mi się statywu ustawiać. O, wychodzi. Nie, jeszcze nie. Widać to? O, wychodzi, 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 idzie. Idzie do ula. Poszło. Nie wiem, czy to coś tam widać. Widzieliście? No i mateczkę poddaną mamy. Te pszczoły niech sobie wyjdą. Trząśniemy je troszeczkę, pomożemy im. A, wyjdźcie. No. Do ciasna. No wyjdź, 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 wyjdź. No, wyszła. I ta. Jeszcze nie.
O, też wyszła. Też wyszła. Ej, dobrze. Klateczkę zamykamy. Będzie do następnej mateczki. No i w taki sposób poddaliśmy mateczkę tak na bardzo szybko. Zobaczymy za parę dni przyjęcie, jak się będzie działo tu w tym uliku. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Do następnego.